Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Mam nadzieję, że my wszyscy będziemy światłoczuli, jak film, którym zagrali ci młodzi, zdolni, przystojni, nie to co ja aktorzy. Ignacy Liss.
Cześć.
I teraz uwaga, Bartek Deklewa.
Tak, cześć.
Bo to takie nazwisko trudne i zawsze taki stres. I powiem ci tutaj, dlaczego takie nazwisko i tak dalej. Słuchajcie, proporcja będzie jeden do jednego, więc zacznę może od Ignacego. Czy od... Nie, przewrotnie od niego zaczniemy. Jak to... Co?
Ale jesteś przewrotny.
Bo już z tobą gadałem wielokrotnie.
Niesamowicie przewrotny.
O ja, tak.
By, bywa w kanale?
On był.
Aha, dobra.
On niestety bywał.
Okej.
I musiałem z nim gadać na schodach.
Ach, straszne.
Ale powiedz mi, jak się gra gresa, dresa?
Okej.
Powiedz mi w takim razie, ale dlaczego nie zachowałeś tej stylówki? Dlaczego nie poszedłeś w moje ślady, tylko zapuściłeś włosy? Tak na początku lifestyle'owo. Zaraz będziemy rozmawiać o technikach pracy aktora, o tym, jak budowałeś warsztat.
E, szczerze nie pamiętam, chyba miałem e, jakiś projekt, gdzie musiałem mieć dłuższe włosy, więc to był powód prosty.
Dobra, w takim razie światłoczuła, czy, czy wy uważacie, że wy tworzycie swoimi kreacjami aktorskimi coś nowego w polskim kinie? Bo nie przypominam sobie filmu o relacjach właśnie mm, z zdrowej osoby, osoba niewidoma i to, jak akceptowana jest relacja, czy też w przypadku tutaj rodząca się miłość, czy przyjacielska pomiędzy osobą właśnie widzącą, a osobą niestety, która straciła wzrok, no bo tutaj mogę wam powiedzieć, w czwartym roku życia. Ignacy, Bartek, Bartek, Ignacy. Może teraz od Ignacego.
Jakie było pytanie?
Patrz jaka menda, by, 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 było pytanie.
Bo się gadałeś, że nawet nie wiem, o co pytasz.
Dobra, pytam cię o to. Słuchaj, przyzwyczajaj się, bo będziesz przychodził do jakichś programów w, w śniadaniówce, to będą czytać to wszystko, tylko nie o film. Sytuacja jest taka, czy ty czujesz, że N W będzie przełomowy dla polskiej kinematografii ze względu na historię relacji zdrowej osoby z osobą niewidzącą, bo, bo nigdy nie widziałem wcześniej te, te, takiego, jakby to powiedzieć, elementu w scenariuszu w filmie fabularnym. O!
Dobra, e, dla mnie to ten film trochę nie jest o tym, w sensie, w sensie, że to nie jest temat główny, że ona nie widzi, a on widzi, co nie, to jest jakiś tam, to jest jakiś background, ale myślę, że to było ciekawe, o co pytasz, czy ten film jest na jaki, w jakiś sposób na swój wyjątkowy? Jest wyjątkowy moim zdaniem, no bo to jest takie polskie kino, powiedzmy komercyjne, bo jednak Kaśka Sochacka, Kortez, co nie, i gdzieś tam kieruje, no dzięki.
Ignacy Liss, Bartek Deklewa. Dokładnie.
E, I celujemy w coś takiego, i wydaje mi się, że on celuje w takie kino komercyjne i to jest takie kino komercyjne, a z drugiej strony to jest kino też, które dostarcza ci emocje i tam leci, tam nie ma ściemy, nie? Czyli to jest jakieś takie połączenie, fajne połączenie, które wydaje mi się być nowe, trochę zachodnie, nie chcę zabrzmieć źle, ale to jest fajne, że mamy też, że zaczynamy robić w Polsce takie filmy, które będą komercyjne, ale też gdzieś tam,
Artystyczne.
no w sensie takie, że masz,
Że to nie jest typowa komedia romantyczna.
że są rzetelne, rzetelnie wykonane.
A ja, ja tylko powiem, że mm, no to, to, o czym powiedziałeś, jest to wyjątkowe, bo nie robi się du- często e, takich e, filmów, nie porusza się często takich historii, ale mm, Ty mówisz, że nie znalazłeś takiego tytułu. Ja pamiętam Święto Ognia.
A Święto Ognia, tylko...
Pamię no bo na przykład z Dawidem Ogrodnikiem dawno temu. Gdzieś gdzieś opowiadamy o o tym i i i bardzo dobrze. Ja się cieszę, że że tutaj jest.
Ja zwróciłem, wiesz, ja zwróciłem uwagę na to, że jest niewidoma główna bohaterka, ale to w sensie jakaś przypadłość zdrowotna, że w głowie pracuje, a na zewnątrz myśli, że po prostu ta osoba nie jest w stanie wyrażać swoich emocji, swoich uczuć. No to tak, tutaj poprawiam się.
Mhm.
Słuchajcie, powiedzcie mi, jak to jest, a zobaczcie, jaka dzisiaj beka, jaka dystans, jak młodzi aktorzy. Ale patrz, masz ręce z tyłu, czyli coś ukrywasz. Ale słuchajcie, jak to, jak to robić?
Ja nie chcesz wiedzieć, co ukrywam.
Ja, jak jakąś bombę.
Nie chcesz wiedzieć, co ukrywam.
E, jakieś jest...
To żart, to za...
Ale nie, to to w takim razie w zasadzie, no to jak w Pulp Fiction, nie wiemy, co było w tej skrzynce, albo w siedem. Powiedzcie mi, jak to jest tworzyć rolę, drodzy młodzi aktorzy, która mnie wkurza, bo zarówno ty mnie, Ignacy, wkurzałeś twoja kreacja aktorska, jak i ty, Bartku, że ty zje, że ten trójkąt miłosny buzował, buzował. Ja wam nie zdradzę, jak doszło do, jak doszło do ich konfrontacji, czy była przyjemna, czy nie, zobaczycie to oglądając film Światłoczuła, ale jak stworzyć, dla nas to będzie ważne, że wasza rola wkurza odbiorców, bo ona mnie irytowała. Ja miałem ochotę powiedzieć twojej kreacji, chłopie, do przodu, a ty zadziałaj.
A mm, wiesz, no nie wiem, może jesteś zazdrosny o Agatę, sam byś chciał się z nią spotykać, może do tego ci wkurzało wszystko.
Agata, ja nie jestem w jej, ja nie, to nie jest, ja nie jestem w jej grupie docelowej, to od razu ci mówię.
A dobra, e, wiesz, mnie się wydaje, to nie był mój cel, żeby wkurzać kogoś, nie? E,
Ale ty jesteś, wiesz, co jest piękne, bo ty jesteś zupełnie innym człowiekiem niż twoja kreacja aktorska i nie grasz samego siebie, to jest super.
Nie, no tak, tak, myślę, że tak, ja wiem, o czym ty mówisz. Chodzi ci o to, że Robert jest jakoś mało decyzyjny, bo jest pozamykany, jest introwertykiem, ma ten swój bagaż emocjonalny, który musi przepracować, przez co jest taki nieporadny trochę w tej relacji, co może w- cię jako widza wkurzać w tym sensie, że
To znaczy, że dobrze, to dobrze zagrana rola, bo nie byłoby tak, no słuchajcie, panowie, tak, zależy mi, bo ja widzę tą miłość, a on mówi, wiesz, no.
ci zależy, bo ci zależy. No tak, tak, to, to, to rozumiem. Ja myślę, że to nie ma sposobu na to. To jest kwestia wykreowania sobie tej postaci i, i właśnie takiej rzetelnej pracy nad scenariuszem i nad rolą.
Bartku, czy ty do, tutaj zgadzasz się z Ignacym, czy ty miałeś zupełnie inną sytuację, że na przykład poszedłeś na osiedle, byłeś uczestnikiem zajęć wychowawczo-opiekuńczych, bo tam naprawdę twoja rola jest bardzo odpowiedzialna. Jesteś młodym człowiekiem, który ponosi odpowiedzialność za swojego niepełnoletniego brata, czekasz na to i to też jest super, bo z jednej strony tutaj mamy miłość, rola Ignacego, a tutaj mamy miłość, ale bardziej nie na zasadzie kobieta-mężczyzna, tylko brat, y, braci się nie traci.
No tak, e, pytasz mnie o przygotowanie?
Tak, pytam cię o przygotowanie, bo tu mamy introwertyka, tu mamy gościa, który działa zero-jedynkowo.
No wiesz, y Powiedziałbym, że trzy rzeczy u mnie były w przygotowaniu.
Dawaj.
Pierwsza, cztery. E, jedna jest wspólna. Mieliśmy zajęcia w Polskim Związku e, Osób Niewidomych.
Czyli mieliście to, mieliście.
Tak. A jak to jest, jak to jest, e, by nie widzieć po prostu. I też ja jako ten, um, przewodnik, opiekun czasem Agaty musiałem wiedzieć, jak to się robi, nie? Poprawnie. Druga sprawa, to oglądałem dużo materiałów na temat ośrodków wychowawczych w, w Polsce i, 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 i po prostu o tym, z czym się mierzą te, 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 te osoby i te dzieciaki. Trzecia to jest e, muzyka takiego rapera Intruza.
To słuchałeś Intruza, rapera z Opola?
Tak. To totalnie, no, z, bo to było zajebiste.
Step Records? Znam.
To bardzo pasowało mi do, do Igora. E, I chciałem chyba coś... A, jeszcze miałem rozmowę, kończąc o przygotowaniu, raz miałem rozmowę z panią psycholog, która mia, ma styczność z takimi e, patologicznymi rodzinami, takim wychowaniem, takimi dziećmi, które trafiają do ośrodku.
Panowie, kluczowe pytanie. Powiedzcie mi, czy ten film może być poradnikiem dla mężczyzn, jak budować relacje z kobietami?
Nie.
Nie wiem, nie jestem gotowy, żeby odpowiedzieć na to pytanie. Nie mam pojęcia.
Bo ja powiem ci tak, ja oglądając ten film, widziałem, jakich błędów mają panowie nie popełniać.
No więc w pewien sposób jest to poradnik.
A widzisz, a jednak.
Ja bym,
Antyporadnik.
Antyporadnik.
ja bym zapytał właśnie, czemu pytasz? Masz poczucie, że jest?
Ja myślę, że tak, bo ja oglądałem ten film i na przykład y, słuchałem mojej historii moich kolegów, którzy też popełniali błędy. Czy wykonać pierwszy krok, czy na przykład jest sytuacja taka, czy jest to sytuacja rozwojowa na związek, czy na tak zwany friendzone. Czyli że dziewczyna mówi, no raczej nic z tego nie będzie, może zostać py...
Albo chłopak.
Albo chłop.
Czemu dziewczyna zawsze musi mówić, że nie? Chłop, no chłop może powiedzieć, że nie.
Wiem, bo jesteś aktorem.
O, o.
O, dobrze.
Po prostu równouprawnienie, hello.
Dobra, równouprawnienie w takim razie. A powiedz mi, na razie Bartek odpoczywa. Ignacy, nie- można powiedzieć, że... Bo to, ba, to już jest Bartka top, a ty już się umacniasz na topie. Nie boisz się, że ktoś może ci powiedzieć, że jest ciebie za dużo, czy po prostu wykorzystujesz obecnie moment? Bo ja widzę, że jesteś coraz częściej i grasz zazwyczaj artystów. Albo muzyk, albo fotograf. Kto będzie następny? Pisarz?
Um, wiesz, wydaje mi się, że do topu mi jest daleko. Jedyne, co staram się robić, to przyjmować to, co, do, co, co mi proponują, kiedy, kiedy, kiedy mi proponują w ogóle. I, i starać się wykonywać właśnie rzetelnie swoją pracę i cieszyć się z takich momentów. Raczej nie, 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 nie zasiadać się i nie myśleć sobie, o, jestem na topie, tylko no, codzien- żyć z dnia na dzień, codziennością swoją, no.
Ja chciałem, żebyś zagrał gangstera. Albo zagrał taką rolę jak Bartek, bo gdy ciebie, zauwa- tak jak powiedziałem, artyści, wrażliwcy, romantycy, introwertycy. Ja na przykład jak był producentem, to ja bym ci teraz obsadził rolę gangusa. Zgoliłbym ci te, g- te gęste kudły i po prostu poszedł w moją stylówkę.
Super, ja życzę sobie tego. Dziękuję.
Ewka, zbieramy pieniądze na film, angażujemy go, główna rola. Bartek będzie grał, o właśnie, Bartek zostanie tak jak jest.
Dobra.
I jego, wiesz, jego trochę, przy... ma, niech on masy nabierze, nie?
Ma szczupły.
Tak. Dobrze wygląda, ma.
No dlatego masy musi nabyć, żeby było więcej.
A on ma ciebie grać?
No. Ty, ale ty, jakby powstała, ale poczekaj, jakby powstała biografia o mnie, ty, ale wyobrażasz sobie, że Ignacy by mnie zagrał, załóżmy za te ileś kilkadziesiąt lat?
Ale spójrz, spójrz, Ignacy, pokaż się. A, nie, patrz, jakbyśmy go zgolili, dali.
Zgolili, zapuścili go.
Ale to nie jest głupi Żywe.
Ty, ale to było dobre.
Macie, czekaj, nawet kolor oczu macie, macie go dać.
Czekaj.
Brązowy, no tak.
No, ale czad.
E, Ale to za, za jakieś takie jeszcze kilka lat, nie? Poczekajmy chwilę.
Na zasadzie, a ty będziesz jego najlepszym przyjacielem.
Bardzo chętnie chciałbym zagrać z nim.
I taki trójkąt miłosny zrobimy. Jakoś dziewczynę. A kogo byśmy obsadzili, załóżmy? Słuchajcie, ta rozmowa płynie w zupełnie inne meandry. Krótko mówiąc, zapraszamy na film Światłoczuła. Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze. Ignacy Liss i Bartek Deklewa.
Dzięki bardzo.
Deklewa, tak?
To jest tak trudne nazwisko, że ja się jaram, jak mówię poprawnie.
Czekam na ten, na ten film.
Ale to co, zbieramy fundusze.
Dobra, dobra.
Albo zrobimy takie ofowe kino, takie brudne, festiwalowe.
Daj znać. Dzięki.
Dzięki, na razie, hej.